Dzisiejszy temat lekcji to pole równoległoboku. Równoległobok jest to czworokąt, który ma dwie pary boków takich samych i równoległych. Bo zobacz, tutaj na przykład równoległobok jest to też na przykład prostokąt lub kwadrat. Ale najczęściej spotykamy się z takimi przykładami, czyli jeżeli oznaczę sobie to, czekaj, jako grubsze jako A, ten bok cały, a to jako B, to wtedy A jest równoległe, czyli taki znaczek, to znaczy, że to jest równoległe do B. Jeżeli mamy jeszcze tutaj na przykład C i D, to wtedy C jest równoległe do D. No obwód, no to chyba nie muszę mówić, bo to będzie A plus C plus, znaczy tutaj w sumie C, długość C jest równe długości D, a A jest równe długości B. I obwód liczy się tak samo jak w prostokącie. Tutaj zrobię strzałkę. Ob to jest obwód, przypominam tylko. To jest 2a, czyli tutaj A i A, na przykład jakbym zmienił, plus 2b. Ale nasz temat lekcji to jest pole równoległoboku, ponieważ tutaj to jest, i mam nadzieję, że to rozumiesz i to przecież to można sobie samemu już nawet do tego dojść. Ale tutaj Ci to napisałem. Ale tak, chodzi tutaj głównie o to, że jak się liczy pole. Pole się liczy, znaczy podam Ci może wzór. Pole równoległoboku równa się A, czyli podstawa razy H, czyli wysokość. I tutaj mogę Ci to nawet pozapisywać. Jeżeli tutaj mamy A, to tutaj tych wysokości jest nieskończenie wiele, tylko muszą być pod kątem prostym.
I to jest, tu może być na przykład wysokość na tej linii. Tutaj to wszystko są wysokości. Ale mi to koślawo wyszło. Muszę jeszcze raz narysować. Ale tutaj jest bardzo ważne, że wszędzie tutaj jest kąt prosty. Już tam nie będę więcej, ale to jest nasze H. Tak, czyli A razy H to jest pole równoległoboku. Tutaj narysowałem taki ciekawy przykład równoległoboku, czyli po prostu kwadrat. To tutaj byśmy mieli pole A razy A, ale jednocześnie to A jest też, zobacz, wysokością. I nasze A jest równocześnie H. O, H. I tutaj na przykład mogę nawet poprawić po tym i to też będzie wysokość. Oczywiście tutaj mi to tak nieładnie wyszło, ale ty sobie to zrobisz poprawnie. O, także to tyle. Tutaj zasada jest ta sama. Tutaj przeprawię te literki. Gumeczka. Pościeram to, żebyś ten, bo będzie mi łatwiej. Tylko że jeżeli na przykład jest, bo równie dobrze nie musi być. Ojeju, wytarłem. Będziesz wiedział, o co chodzi, mam nadzieję. To tak, to tutaj to jest podstawa. Znaczy tutaj ja właśnie radzę, jak nawet on jest obrócony, ten równoległobok. Poczekaj, może uda mi się obrócić. Zaznaczenie prostokątne. Obróć. O. Albo tak, tylko teraz to trochę przeniosę. No to będzie mi zasłaniać. I co tu teraz zrobić? Może wytnę i zrobię od nowa. Taki mniejszy, żeby... Poczekaj, wielokąt. To miało być. Poczekaj.
Ale mi nieładnie wyszło. Tutaj powinna być linia prosta, ale chyba mam nadzieję, że się domyślisz, o co chodzi. Chwilę. No to tak. Czyli teraz sobie jeszcze raz obrócę. Poczekaj. Jeszcze raz to wszystko narysuję, bo tak to nie będzie dobrze widać. Usuń. Teraz tak. I rysuję od nowa równoległobok. Tak, tak. Ty to oczywiście sobie zrobisz z linijką i ci to ładniej wyjdzie niż mi, bo ja to na komputerze robię, także o, no mniej więcej. I teraz zaznacz zaznaczenie prostokątne i teraz obróć. O, powiedzmy, że tak. To nie musisz się mordować z narysowaniem jakiejś dziwnej tam tej wysokości czy coś, tylko po prostu rysujesz sobie tutaj, to jest podstawa, chociaż jest z boku i tutaj jest właśnie udowodnienie tego, co Ci mówiłem na poprzednich lekcjach, że podstawa może być z każdej strony, byleby Ci było wygodnie. Rysujemy tutaj wysokość. I teraz tak, to jest nasze H, a to jest nasze A. I też tak możemy zrobić. A teraz jeszcze takie przypomnienie. Jeżeli pamiętasz wzór na trójkąt, to teraz zobaczysz, skąd on się wziął. Zobacz, jeżeli pole na równoległobok, napiszę je, pole na równoległobok to jest A razy H, tutaj będzie nasze A, a tu będzie H, to zobacz, to podzieliło nam ta przekątna. Przekątna podzieliła nam, może ja to innym kolorem zrobię, żeby ci się nie pomieszało.
Podzieliła nam ten trójkąt, znaczy ten równoległobok na dwa trójkąty. Druga przekątna tak samo podzieliła. Chociaż tutaj to już trochę ci pomieszałem, to nie tam. Widzisz? I jakby nie ta wysokość, to tutaj tu na wysokość nie patrz. Podzieliłem na dwa trójkąty. No nie? I stąd pole na trójkąt równa się A razy H podzielić przez 2. Stąd to się wzięło. Z podzielenia równoległoboku na dwie części i stąd też możemy wywnioskować pole na trójkąt. Koniec lekcji.